Począć dziecka. 1,5 miliona par, czyli co piąta para w naszym społeczeństwie, która chce posiadać dziecko, ma z tym jakiś problem. WHO szacuje, że w 2050 roku będzie nie co piąta para, ale będzie to około 50% par. Są to statystyki zatrważające. Niewidzialna choroba to niepłodność. Niewidzialna jest także cierpienie tych par. Przyjrzyjmy się definicji niepłodności. Niepłodność to niemożność uzyskania ciąży przez okres 12 miesięcy mimo regularnych stosunków płciowych 2-4 razy w tygodniu bez stosowania metod antykoncepcyjnych. I sama ta definicja rodzi jakieś takie dziwne myślenie na temat tej choroby, bo nie mamy tutaj objawu, tak? Jest 12 miesięcy, jest rok i idę do lekarza, idę do ginekologa, idę do kliniki leczenia niepłodności i nagle jestem chora. Nagle mam jakiś numer. Czynnik kobiecy to jest N97 w światowej klasyfikacji chorób, N46 czynnik męski. Moim jedynym objawem jest to, że nie mam dziecka. I nie jest to proste ułożyć się z tą chorobą, bo co to znaczy? Moje pacjentki zmagają się z bardzo dużym poczuciem winy, z jakimś wybrakowaniem, poczuciem tego, że jest osobą gorszą, osobą bezwartościową. Cały czas mamy też w Polsce kult matki Polki. Ale żeby nie było, mężczyźni też nie mają lepiej. No bo jakie jest przekonanie na temat mężczyzny w Polsce? Co musi zrobić mężczyzna? Spłodzić dziecko, najlepiej syna, posadzić drzewo i zbudować dom. I trzeba zwrócić uwagę, że cały czas niestety niepłodność może być utożsamiana z potencją, tak? A jest to nieprawda. Nie ma nic wspólnego z potencją ani z po prostu chęcią na zbliżenie. Dlaczego ta choroba jest tak trudna? Bo jest przede wszystkim nieprzewidywalna. Nie mamy tutaj jasnej odpowiedzi, dlaczego para nie zachodzi w ciążę, dlaczego nie mają dziecka. Jest też bardzo, nie ma jasnej recepty.
Co trzeba zrobić, żeby ten rezultat uzyskać? Moje pacjentki, uwierzcie mi Państwo, robią wszystko. Chodzą do naturopateutów, stosują dietę, chodzą na ćwiczenia, biorą hormony i nie ma tej recepty. Pojawia się ogromna bezsilność, bo co mam jeszcze zrobić? Powiedzcie mi, co mam zrobić, żeby osiągnąć swój cel, osiągnąć swoje marzenie. A nie ma tej recepty. Dlaczego ta choroba jest tak trudna? Weź na ręce dziecko, może się zarazisz i będziesz miała swoje. Piotrek, co z tobą? Coś ci nie idzie robienie dziecka, jak chcesz, to ci pokażę, jak to się robi. Wyjedźcie na wakacje, to na pewno wam się uda. To są komentarze, które słyszą moi pacjenci. Czy myślicie sobie, że osoba, która choruje na cukrzycę albo na jakąś chorobę nowotworową, ktoś inny mówi jej, żeby wyjechał na wakacje, to na pewno wyzdrowieje? No nie, nie jest tak. To dlaczego robimy to parom, które chorują na niepłodność? Nie ma też dialogu, bo para przeważnie, która skrywa tą chorobę, tak, nie dzieli się z tym i też rośnie taki mur między rodziną, między znajomymi. Jeżeli jeszcze <clears throat> znajomi inni posiadają dzieci, to zaczyna para się izolować i coraz bardziej, no niestety, mogą pojawiać się też negatywne uczucia, zazdrość. Dlatego bardziej im częściej mówimy o tym problemie, okazuje się, że nie jestem z tym sam, nie jestem z tym sama. Okazuje się, że w moim środowisku jest więcej par, które mają ten sam problem. Pokazuje się wsparcie społeczne, rozmowa na ten temat. Dlatego zachęcam, żeby po prostu mówić o swoim problemie, bo to jest prozdrowotne, prozdrowotne psychicznie. Niepłodność jest kryzysem. Jest kryzysem płodności, ale też bardzo dużym kryzysem dla osoby, która jest w tej chorobie. Zaburza wartość siebie, zaburza swój obraz. Ludzie pytają, kobiety pytają, dlaczego ja? Mózg usilnie próbuje znaleźć odpowiedź, dlaczego właśnie mnie znalazła ta choroba. I włącza się takie myślenie magiczne. Może za wcześnie zaczęłam współżycie, może zjadłam coś. Każdy chce znaleźć odpowiedź. Jest to kryzys sytuacyjny, bo kobieta, jeżeli wejdzie na ścieżkę leczenia niepłodności, musi się stawiać w klinice w bardzo różnych porach dnia. Zaczyna wymyślać już, dlaczego <clears throat> ma wyjść z pracy kolejny raz w tym miesiącu, nie w godzinach, w godzinach pracy. Pojawia się lęk o pracę.
Jest to kryzys zdrowotny, <clears throat> związany po prostu z leczeniem, z przyjmowaniem różnych dawek chorób, hormonów, z po prostu bardzo złym często samopoczuciem. I w końcu jest to też kryzys rodzinny, bo para zaczyna się oddalać od siebie. Często jest to niezrozumienie, patrzenie na różne przeżywanie tej choroby, często też niemożność zrozumienia, że może być może jednej tylko osobie zależy na posiadaniu dziecka. Dlaczego ty się tak nie starasz? Dlaczego ty tak tego nie przeżywasz? I w końcu jest to kryzys egzystencjonalny. Padają pytania, dlaczego ja? Jest to kryzys wiary. Pojawia się pustka egzystencjonalna. Jeżeli najważniejszą wartością była rodzina, było dziecko, to nagle rozpada się świat. Kryzys wiary. Boże, dlaczego dałeś mi tak wielką potrzebę posiadania dziecka, a nie mogę ich mieć? To jest typowy objaw żałoby, tak? Kłócenia się z Bogiem na pewnym etapie choroby. Trzy drogi wyjścia z sytuacji niepłodności. Droga leczenia, w tym adopcji prenatalnej. Co to jest adopcja prenatalna? Jest to adopcja gamety, czyli komórki jajowej innej kobiety. Jest to adopcja plemnika, czyli plemnika innego mężczyzny, albo adopcja całego zarodka. Adopcja społeczna, czyli para zgłasza się do ośrodka adopcyjnego i przystępuje do procedury adopcji dziecka. I trzecia droga, zaakceptowanie bezdzietności, czyli jesteśmy we dwójkę, tworzymy rodzinę we dwójkę. Każda z tych dróg jest bardzo trudna. Jest formą zaakceptowania tego faktu, że muszę się z tym zmierzyć. Jeżeli para wybiera tą pierwszą drogę, leczenie, to trzeba powiedzieć, że jest to bardzo duża kwestia ciała. A jesteśmy przecież pełnią. Ciało, umysł, duch, albo jak wiemy już z pierwszego wykładu, że raczej duch, umysł, ciało. Ciało. Według badań kobieta w Polsce chodzi raz w roku do ginekologa. 60% kobiet chodzi raz w roku do ginekologa. Jeśli chodzi o proces leczenia niepłodności, w zależności od metody, która jest stosowana, jest to mniej więcej, może być to nawet 3 razy w tygodniu.
W momencie, kiedy kwestia obnażenia się, rozebrania się do badania jest wielkim stresem raz w roku, wyobraźcie sobie Państwo, jak to wygląda później. To ciało potrzebuje ukojenia, potrzebuje samodbania, potrzebuje takiej wielkiej akceptacji i też rozeznania tego, jaki jest mój wybór, jak chcę i do czego mogę dojść, do jak wielkich wyrzeczeń mogę dojść w ścieżce leczenia niepłodności, na co ja się zgadzam wewnętrznie. <clears throat> To jest obraz kobiety, która zdecydowała się na metodę in vitro i czasami kobiety mają bardzo wrażliwe ciała, tak? Pojawiają się siniaki, są to zastrzyki w brzuch, 3-4 dziennie, czasami 5. Czasami nie mamy już takiego <laughs> miejsca, gdzie będziemy mogli, gdzie kobiety po prostu, tak to wygląda. Trzeba powiedzieć też o bliskości, bo niepłodność nie dotyka też pary. To nie jest problem kobiety, to jest problem pary. I niepłodność niestety tą bliskość bardzo często tak jest. Para po prostu traci siebie, tak? Bo co możemy powiedzieć, kiedy tak zwane zbliżenie, ten seks zaczyna być już na gwizdek, w dni planowane, określonym dniu, określonej godzinie, więc nie ma to nic wspólnego z bliskością, z miłością oczywiście ma, <laughs> ale z takim spontanicznością, z czym się wiąże po prostu miłość dwóch osób. Na moich konsultacjach pary czasami z rozbrajającą szczerością mówią o tym, że no, my się już tylko w klinice staramy o to dziecko. Czyli niepłodność zabrała im tą bliskość. Wtedy warto skorzystać z pomocy seksuologa. Nie bójcie się Państwo odsyłać ludzi do specjalistów, którzy zajmują się danym tematem. 4 lata, 7 prób, 3 poronienia, 1616 zastrzyków. I ktoś może powiedzieć, nie rozumiem tego. To jest absolutyzacja wartości. Może tak być. Bo potrzeba posiadania dziecka jest potrzebą biologiczną. I bardzo ciężko jest osobie, która nie przeszła przez chorobę, zrozumieć takie wyrzeczenie. Chociaż mieliśmy tutaj już prezentację o zdolności do wyrzeczeń. Zdolność kobiety do wyrzeczenia jest ogromna, żeby zdobyć, zrealizować właściwie to, do czego została powołana, tak prawda? Do posiadania potomstwa. Badania. Według badań tylko połowa par na świecie decyduje się na podjęcie jakiegokolwiek leczenia.
Pewnie z tych względów, o którym przed chwilą powiedziałam. Tylko połowa par na świecie. Co może oznaczać, że dla połowy chorych samo wyobrażenie sobie o nim jest tak stresujące, że odrzucają lub odwlekają możliwość poddania się terapii. Emocje w niepłodności. Smutek. Jest bardzo dojmujący, jest trudną emocją, z którą trzeba się zmierzyć. Proszę pamiętać, że kobiety przeżywają smutek, właściwie on jest czasami porównywalny z żałobą w momencie, kiedy spodziewały się, że będą dwie kreski, a nagle, nagle ich nie ma i przychodzi miesiączka. Jest to bardzo trudne, bardzo mocne uczucie. Osamotnienie. Ta droga najczęściej jest niestety samotna, tak? Bezsilność, musimy się z nią bardzo zmierzyć. I wstyd. Jeżeli para odczuwa wstyd za to, że jest chora, to znaczy, że nie przepracowała jeszcze tego, że niepłodność jest chorobą. Bo nie wstydzimy się cukrzycy. Nie wstydzimy się, że zachorowaliśmy na jakąś inną chorobę. Dlaczego wstydzimy się niepłodności? Ostatnie badania i kończymy. Czas od diagnozy niepłodności miał istotne znaczenie w nasileniu depresji u kobiet. Najsilniejsze objawy depresji miały kobiety, które miały rozpoznaną niepłodność od 2 do 3 lat. Im wyższa samoocena i akceptacja niepłodności, tym wyższa satysfakcja z życia. No to już dla nas, logoterapeutów, wiemy, nad czym pracować. Wyższa samoocena i akceptacja. No i kobiety nieskutecznie radzące sobie z problemem niepłodności to kobiety otrzymujące mało wsparcia od strony najbliższych. Bardzo dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że przez te 15 minut przybliżyłam Państwu chorobę, jaką jest niepłodność. Dziękuję bardzo.